Siemano, drogi widzu, ja jestem Albi, to jest kolejny materiał z FC Mobile 24. No i cóż, moi drodzy, szybka akcja, łapa w górę, subik oraz zostawcie jakiś komentarz. Tymczasem my od razu przejdziemy do rzeczy, ponieważ mamy w końcu nowy event, także jazda. No i co, ludzie, szczerze mówiąc, to tak naprawdę dopiero z wami ten event będę odkrywał, ponieważ dopiero co wszedłem sobie do Fifki Mobile, dopiero co wróciłem na chatę, więc tak naprawdę jeszcze nie zaglądałem, więc dopiero właśnie z wami tutaj na bieżąco, na żywo będę mógł reagować, jak to wygląda, jakie są karty. Wiadomo, że to będzie taki mały event, coś takiego typu jak kiedyś były kapitany, czy też właśnie już nie pamiętam, jak te wszystkie eventy się nazywały, ale zawsze te takie dwutygodniowe eventy, gdzie tam się grało tylko te meczyki oczywiście z botem oraz tam oczywiście kilka skill game'ów i tak naprawdę zawsze najlepszą opcją tam było po prostu wybór pana Javiera Mascherano, żeby on się oczywiście, czy Mascherano, jak to się mówi oczywiście w języku tam hiszpańskim, argentyńskim, ponieważ on zawsze był lepszą opcją niż jakieś tam karty 90, które do składu się za bardzo nie przydawały. Także co, moi drodzy, do składu nawet nie wchodzimy mojego, ponieważ tam się nic nie zmieniło od tamtego czasu, od ostatniego odcinka. Gemów na koncie prawie 80 tysięcy, <clears throat> końców 334 miliony, więc jest grubo. Lecimy oczywiście, wszystko będzie zbierane na toty, więc póki toty nie wyjdą, co jeszcze potrwa pewnie z 2-3 tygodnie, no to ja nie ruszam ani gemów, ani końców, także to jest fakt, to jest prawda, tak to wygląda. Napiszcie, czy wy robicie jakieś takie zapasy na toty, czy macie tam dużo końców nazbieranych, czy gemów, jestem ciekaw na wasze odpowiedzi. A tak przy okazji to tutaj oczywiście jeszcze macie mój skład toty, na który zagłosowałem, więc też możecie się oczywiście podzielić w komentarzach, czy się zgadzacie z tą taką opinią, czy są pewne pozycje, gdzie byście zrobili coś innego. Także tak to u mnie właśnie wygląda. Tutaj między innymi jest chociażby Frimpong z tych ciekawszych zawodników, czy nawet taki z przodu Griezmann, dość nietypowy wybór, ale stwierdziłem, że zasłużył na to, bo przez cały rok tak naprawdę był dla Atletico kluczowym zawodnikiem, najważniejszym zdecydowanie, po prostu bez niego naprawdę byłoby ciężko z awansem, czy to z fazy grupowej Ligi Mistrzów, czy też oczywiście zajęcie jakiejś górnej lokaty w La Liga. Także co, my od razu sobie oczywiście przechodzimy, może jeszcze zobaczę Exchange'a, zanim wejdę do eventu tak naprawdę, bo tutaj bym sobie jakieś paczki pootwierał. Okej, jest 88+, więc ja mam kart dużo, więc może na końcu tego odcinka sobie nawet jakiegoś Exchange'a zrobimy. A nie, to jest niewymienna, to bez sensu, kurde, jak to jest niewymienna 88, no to naprawdę pojebało ich, bo co to są w ogóle za oferty, ja nie mogę. Niewymienna karta. A, dajcie spokój, bo rozumiem, jakby to była jedna karta, wiadomo, tutaj ten Al-Jaber, akurat nie wiem, czy on jest niewymienny, chyba wygląda... Tak, jest niewymienny, więc to ma sens, bo to jest jakby jedna karta gwarantowana, ale w przypadku, kiedy mamy paczkę, gdzie możemy sobie trafić różnych zawodników, to powinny te paczki zawsze być niewymienne. A tak poza tym to nic ciekawego, Team of the Week po TM jeszcze jest, ale jest to z La Ligi, jest to Dovbyk, więc karta chyba nikogo nie interesuje. Popatrzcie na jego statystyki, jest po prostu beznadziejny. Oczywiście w realnym życiu naprawdę forma Ukraińca jest wybitna, świetnie się ogląda tego zawodnika, ogólnie świetnie się ogląda Girona i naprawdę to jest zespół, który może jeszcze powalczyć o top 3, top 2. Nie chcę zapeszać, bo chciałbym, żeby Real Madryt przegrał ten oczywiście bój. Ja z perspektywy kibica Barcy już nie mogę liczyć na mistrzostwo, więc teraz oczywiście będę trzymał kciuki, żeby Real tylko szedł w dół standardowo. No i Girona jeszcze oczywiście z Katalonii, byłoby naprawdę fajnie, gdyby mi się udało to mistrzostwo sięgnąć. No i co? Zanim oczywiście przejdziemy sobie do eventu właśnie, nawet nie wiem, jak on się nazywał, bo wiem tylko, że jest związany z Pucharem Narodów Afryki, który już w tym miesiącu się odbędzie.
No to sobie przejdziemy na chwilę właśnie tutaj, ponieważ tu się odblokowuje kolejny milestone i ja sobie tak naprawdę pójdę. A to w sumie to kusi, nie? Bo 8-9 plus byłoby spoko, nie? Ale pewnie wpadnie jakiś maksymalnie zawodnik 90, który się kompletnie nie przyda. Ja pójdę w Mascherano, mimo wszystko pójdę w Javiera Mascherano, jeszcze 3 miliony coinsów, więc zawsze fajnie, że wpadnie taka tutaj taki bonus, także to jest mój wybór. A tak poza tym to jeszcze jest oczywiście czwarty zespół, jestem ciekaw tylko, jakie są ikony. Wcześniej był Gerd Müller oczywiście i Gerrard to już sobie w tamtym tygodniu oglądaliśmy. No i jest tak, George Best na RW. No kurde, coraz lepsze te karty wchodzą na pozycji RW, LW, ja jak wiecie gram na pozycję RM czy LM, więc naprawdę te karty są dla mnie nieinteresujące, ale jak tak patrzę, kurczę, taki George Best to byłby mega zajebista opcja. Jest Moore, to raczej niezbyt ciekawa karta na CB, już na pewno są lepsze, typu nawet Vidic taki, czy wielu innych, nie wiem, Laurent Blanc i tak dalej. Petit CDM, niezbyt ciekawy. Peter Crouch, już widzę tych NPC-ów, kurczę, cross-spamerów, co będą cisnąć. Chłop ma 2 metry, no Peter Crouch w ogóle, kurczę, fajną książkę napisał, też polecam tak przy okazji, ale będę się obawiał tego zawodnika, bo ja ogólnie jestem osobą, która w VS Attack praktycznie w ogóle nie gra, bo mi się za bardzo nie chce, dla mnie jest to dość nudny tryb i gram bardziej w head to head właśnie, tam chociażby w challenge modzie i tak dalej, żeby tam trochę gemów zgarnąć przy okazji. No i taki Johan Cruyff, taki Peter Crouch to po prostu będzie kurde horror, nie? Zgrać z rywalami, którzy będą go mieli, a on jest tani, więc każdy na spokojnie sobie będzie mógł na niego pozwolić, więc pod head to head na pewno sporo osób będzie go używało. Lautaro Martinez, fajna karta, aczkolwiek chyba trochę za wolny. Mi się wydaje, że tak poniżej 90 pace'a to już trochę, jak na tak wysoko ocenioną kartę, trochę mało, ale trzeba przyznać, że Lautaro Martinez jak najbardziej w formie w tym sezonie. Jest też Marquinhos, to jest bardzo ciekawa karta. Marquinhos w miejsce Rüdigera, bo Rüdiger powoli czuje, że o ile jest fizyczny, silny i tak dalej, to brakuje mu tych umiejętności defensywnych, chyba że to po prostu są, nie wiem, jakieś bugi, bo ostatnio też, nie wiem, mieli coś naprawić jeszcze przed świętami w gameplayu, a się okazuje, że tych bugów jest jeszcze więcej, więc naprawdę jej gratulacje znowu po raz kolejny, jesteście w formie. Cały czas jesteście w sumie w formie, to jest bez zmian od wielu, wielu, od dłuższego czasu. No i co, ten Marquinhos naprawdę fajnie wygląda, fajne staty, więc myślę, że to jest opcja jak najbardziej do rozważenia. Zobaczymy, ile będzie kosztował na rynku. Jest jeszcze Ilkay Gündogan, taka średnia raczej opcja, no i Tah, ale Tah jest dużo wolniejszy, ale ma lepszą fizyczność, więc też można pomyśleć nad Tachem, ale też ma niższy overall, więc no jest kilka ciekawych kart, najlepszy na pewno jest George Best, fajny też jest właśnie Marquinhos czy Tah, ewentualnie dla osób, które grają z formacją CDM to jeszcze Petit, fajna opcja, więc tak wygląda Team D i już ostatni zespół w evencie Winter Wildcards. No cóż, Vinicius nas tutaj wita oczywiście w nowym evencie i no tak jak myślałem, dwie zakładki. Pierwsza to oczywiście będzie tam, gdzie można coś będzie trochę pograć, potem oczywiście druga zakładka Gallery, gdzie mamy wszystkich zawodników jeszcze raz przedstawionych. Także co? Czemu nie mogę ruszać? O co chodzi? Halo?
Dobra, teraz mogę, <laughs> nie wiem, o co chodzi, jakiś taki krótki bug był, w każdym razie tutaj jest jakaś paczka za punkty, ok, to jeszcze trzeba wszystko poogarniać, to możemy sobie te punkty dokupywać. Tutaj oczywiście są exchange różne, różnego tutaj rodzaju, ale wszystko niewymienne. Widzę, patrzcie, 89 to trzeba cały skład, widzę, oddać na... O co tu chodzi? Poczekajcie. National Valor, aha, tak to wygląda. Dwie karty 89, potem jeszcze jakieś takie inne, oj, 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 dużo kart, jeszcze Team of the Week jakieś. Za paczkę, w której jest niewymienny 88 plus i 87 plus i 500 gemów. No nie, no masakra, czemu niewymienny? Nie potrzebuję niewymiennych kart, tak naprawdę nawet jakbym chciał kogoś dać do składu, to jest niewymienny, mam pełno takich kart w sumie w zespole, no i potem go podbijam sobie tym Mascherano cały czas i w pewnym momencie już będę chciał go wymienić i wtedy wszystkie ranki pójdą na marne, bo nie da się ich przenosić na innych zawodników, a też nie mogę sprzedać tego zawodnika, bo jest niewymienny, więc dla mnie totalny bezsens i będę po prostu starał się unikać tych niewymiennych kart i jak najwięcej jednak takich sprzedawalnych mieć w zespole, a tych niewymiennych po prostu tylko na ławce do head to head co najwyżej. No i co, mam oczywiście skill game, teraz tego robić nie będę, bo to jest za bardzo niezbyt ciekawa opcja. No i co, mam oczywiście te punkty, możemy sobie też wymienić tutaj kilku zawodników właśnie za te punkty, żeby ich mieć więcej. I to są oczywiście główne punkty do eventu i z tymi punktami możemy sobie co? W sumie tylko otwierać te paczki, chyba tylko to, nie? Więc to jest jedyna opcja, jak możemy sobie te paczki otwierać, więc w sumie kupię sobie, nie wiem, za 400K, czy ile to... Aha, to jest jeden tylko, to bym musiał kupić, nie, to bez sensu, 4 milionów końców nie będę wydawał, więc na razie sobie takie paczki nie otworzymy, ale w sumie 8-2 plus, więc nic ciekawego za bardzo tu nie wpadnie. Mamy też milestone, to wiadomo, że wejdę, że pójdę w Javiera Mascherano, już nie będę szedł ani w tego zawodnika 89+, bo chociaż w sumie to jest dość ciekawa opcja, bo wiadomo, że Endo niewymienny to raczej mało kogo będzie interesował, więc to będzie decyzja między właśnie Javierem Mascherano a tutaj zawodnikiem 8-9+, jeszcze zobaczymy, na kogo się zdecyduje. No i standardowo w drugiej zakładce oprócz przeglądu wszystkich zawodników mamy również darmową paczkę, tylko że tutaj jest maksymalny traf 8-8, więc nawet jak będziemy mieli takiego turbo farty, trafimy kartę 8-8, to i tak będzie to po prostu... No i do momentu otworzenia tej paczki gratisowej, co prawda, więc nic ciekawego nie wpadło, ale niestety nie nagrywał się w ogóle ekran, nie nagrywał się gierka, telefon dał dupy po całości, nie wiem dlaczego, o co chodzi, jestem w ogóle tak mega wkurzony, ale dobra. Więc będę musiał jakieś podłożyć jakieś oczywiście zdjęcia, żeby wam jakoś pokazać, o czym w ogóle gadałem, bo tak naprawdę jeszcze żadnych paczek nie otwieraliśmy, więc nawet aż tyle nie straciliśmy. W każdym razie, no cóż, zawodników, których mamy właśnie w evencie National Valor, mamy chociażby takich zawodników jak Didier Drogba, oczywiście już go było widać, było go pełno na Instagramie właśnie EA Sports. No i co? Drogba standardowo ma swoje plusy, ma swoje minusy, grałem jego wersją w tamtym roku i był nawet spoko, aczkolwiek Na dłuższą metę był trochę klocowaty i na pewno plus jest taki, no był silny, wiadomo, 92 fizyczności, więc bardzo wysoka statystyka na tej karcie. Miał fajne główki i tak dalej, ale trochę brakowało tej zwinności, przebiegłości. 4 gwiazdki słabszej, 4 gwiazdki sztuczek, więc w sumie gwiazdki całkiem spoko. Także Drogba też jest jakąś tam opcją do rozważenia dla niektórych osób. Nakata niezbyt ciekawy, oczywiście Son, Salah, Mane, trzy naprawdę świetne karty i takie największe gwiazdy właśnie tych tutaj bardziej egzotycznych oczywiście zespołów, bo nie mówimy, czy tam nacji, bo nie mówimy o zawodnikach europejskich ogólnie w tym evencie. A z tych innych to tak, no już tak w sumie poniżej 90 overall to już w ogóle nie zwracam uwagi, ponieważ te karty są tylko i wyłącznie fodderem, są kompletnie nieprzydatne do jakiegokolwiek składu obecnie na tym etapie gry, więc Al-Jaber, Bensebaini na LB, no nie wiem, Bensebaini jest wolny, więc też nie jest to jakaś karta mega do polecenia, więc ja bym osobiście nie był jego zwolennikiem. Jest Matthew Ryan, jest Sharili, zawodnik tutaj oczywiście Sharaili, zawodnik tutaj z Al-Hilal, czyli kolega z drużyny pana Karima Benzemy, tak dobrze mówię, czy w ogóle to jest jakiś inny zespół, bo nawet nie mam gdzie tego sprawdzić. Nie, chyba to nie jest Al-Hilal. Gdzie tutaj oczywiście zobaczymy sobie na końcu? Nie. Serio EA nawet nie pisze, z jakiego to jest klubu? No cóż, no nieważne. W każdym razie zawodnik tutaj oczywiście z Arabii Saudyjskiej, z Ligi Arabskiej, więc to są oczywiście zawodnicy z pierwszego składu, drugi skład się dopiero przekonamy, jak będzie, więc na chwilę możemy tylko oczywiście grać w tym evencie standardowo taki mini event, możemy sobie grać tylko i wyłącznie gierki z botem, no i na końcu otwierać paczki, w których maksymalnie może wpaść nawet nie Drogba, bo maksymalnie Nakata, no ale taki Salah, chociaż to też niewymienny, więc no w sumie Salah niewymienny, prawdopodobnie by się wtedy pozbył tego pana Ronaldo, ale no cóż, nie ma co o tym myśleć, bo raczej na pewno go nie trafię. No i dobra ludzie, żeby nie było, myślę, że taką jedną paczkę możemy sobie właśnie w zakładce Exchange jeszcze na końcu otworzyć, także co, tak naprawdę zostaje tylko zakładka National Valor, bo tak się właśnie event nazywa, teraz się dowiedziałem w sumie. No bo no Wildcards nic ciekawego tam nie ma za bardzo, po TM wiadomo, Team of the Week, Universal Rank Player, więc tak naprawdę jedyna zakładka National Valor i zobaczymy sobie, co tu najbardziej się opłaca. Wiadomo, Al-Jaber odpada, ostatnia paczka również, 8-6+, trochę bez sensu, więc jak już to 8-8+, więc musimy sobie skompletować trochę tych kart, ale chyba w sumie jak na mój obecny stan klubu jest to do zrobienia. No i cóż, mamy to, jest Otavio, Zambo Anguissa, Orban, Cristante oraz Cristantejo, a potem już oczywiście jakieś karty 8-2, między innymi Olivier Giroud, też Spinazzola, Ziyech, Pasalic, Omlin oraz Icardi, więc oczywiście zdaję sobie sprawę, że to są karty niewymienne, ale do trafienia są zawodnicy z obecnych eventów i jak nawet wpadnie taki, nie wiem, Enzo Fernandez byłby świetny na pewno w miejsce pana Gullita, więc jak najbardziej mi się z takiego Enzo Fernandeza, nawet jak tylko nawet jak niewymiennego, to mi się ucieszył. Ogólnie nawet taki Nesta byłby spoko. Dalglish byłby fajny na ławkę, na pewno w head to head by sobie wchodził często, tak samo Nakata, ale najgorzej jak wpadnie jakiś 8-8 Bolek niewymienny, wiadomo, będzie fodder, ale w sumie to by się już kompletnie nie opłacało wydać fodder razy 15 na fodder razy 1, bo tak naprawdę karta 8-8 też w tych SBC nie jest aż tak dużo warta. Uwaga, i co? Jest to karta z Winter Wildcards. Portugalia, LW.
Już myślałem, że to będzie Jota. A jest to Pedro Gonzalez, nie no, nigdy więcej tej paczki. To się kompletnie nie opłaca, nie no, masakra. Dobra ludzie, to, EA, dawajcie toty, bo wszystkie eventy, które dotychczas wyszły, tak mówiąc całkowicie szczerze, to była taka sraka, to była taka kaszana, naprawdę, więc liczę w końcu na jakiś przełomowy event, bo Winter Wildcards wydawał się fajny, bo ta plansza i tak dalej, tylko że to było fajne w pierwszy dzień, był fajny drop, wtedy mi się udało trafić Floriana Wirtza, jakieś inne fajne, wysoko ocenione karty, dwa razy Capdevila i tak dalej, a potem już wpadał sam shit i ogólnie event cały czas bardzo powtarzalny, więc liczę na taki, wiecie, więcej rywalizacji, żeby jakieś fajne nagrody było, żeby naprawdę dało się przycisnąć w head to head, VS atak i tam coś fajnego ugrać. Jakimś skillem, wiecie, zabłysnąć w tych eventach, ale no cóż, napiszcie, jakie wy macie zdanie, czy czekacie na toty, myślę, że wszyscy czekamy i jeśli toty nie będzie dobrym eventem, naprawdę świetnym, no to chyba już możemy tracić nadzieję na to, że ta edycja w ogóle będzie miała jakikolwiek fajny event, bo jak na razie to jest tak mocno średnio.